Drganie. To nie jest takie proste, jak ci się wydaje. Wczoraj cię widziałem, dziś już nie poznaję. Nie przez to, że czapkę masz inną i nie dlatego, że kaszlesz. Drżysz od zimna, ręce chowasz w kieszeniach pustych. Zaczyna się niedziela. Biją dzwony i nie pamiętasz nic. Modlisz się, żeby ktoś przejrzał noc i zauważył mrok. Na świecie cisza. Zasnęły od niej ptaki. Czasem grzmi, ale to tylko głuchy szept. Bo jaki ma sens ten zbyt długi, gorzki sen świata, który nie przebudzi się? Ale to nie takie proste, jak ci się wydaje. Wczoraj byłem tak daleko, a dzisiaj znów jesteśmy razem.
Rozpiska. Płynie czas, a współmartwa proza życia zatacza się w zaułkach ludzkiej codzienności. Gorzki jej smak już dawno przebił ceną gorzką czekoladę i jej amatorów też powalił z nóg. Nieokreślona dotąd żadnym emblematem, choć przecież każdy z nas ją widział, podejrzliwie trzeźwym wyzywa poematem, że niby odebrali jej dwie córki i syna. Lirykę, epikę i dramat, których to ona strzegła i dla których niejedną noc tonęła we łzach. Budzę się, chociaż ranek zdaje się jeszcze spać. Wroni sekstet swą rozpacz rozpisał na nuty i czyta na nowo odwieczną partyturę.
Przekłady. Każdy dobry poeta ma na koncie przekłady. Niektórzy przekładali poematy z greki, inni węgiel z wagonów transportowych. Kilku z nich przekładało nogę na nogę w oczekiwaniu na wiadomość o narodzonym synu lub córce. Osobiście spotkałem takich, co przekładali talie kart i rozdawali szczęście wybranym. Jeden z moich ulubionych przekładał spotkania z kobietami, tłumacząc się, że od rana dokucza mu złe samopoczucie. Wielu z nich robiło to na tyle długo, że zapomniało, jak wygląda pierwotny stan rzeczy. Tylko jeden robi to niezmiennie. Przekłada kukły z wiekowej skrzyni na jeszcze starszą scenę.
Kogucik, podwórkowy szarlatan, ma w dzióbku ziarenko marzeń. Wydziobał je z ziemi na przekór jesieni, wprzed samiutkiego wejścia. I zdawać by się mogło, że uczy nas tyle, kto szuka, ten zawsze znajduje. Lecz spójrz nieco dalej, a łatwo zrozumiesz, że kurza ślepota, co gdaka zza płota, nie miałaby już tyle szczęścia.
Robert Mentel, Ach, drzemie pył. Ach, drzemie pył w jesiennej dłoni. Zalążki zdarzeń pierzchają w sny. Miłości nasze wędrują przez kwiaty. Radosne, choć smutne te nasze dni. Rankiem wyfrunęły liście z drzew. Gałęzie prześwituje słońce. Orzech w miedzianą wypływa toń. Weselej nam, gdy list ten kończy.
Robert Mentel, Dawne oczy.
Dawne oczy zapłakane, teraz patrzą roześmiane na słońce chowające się za morze.
Widzę zagadkowe twarze ludzi sprzątających plażę, ich dusze pod kapeluszem stożkowym.
Wiatru delikatne dłonie smagają kłosy ryżowe, nie dosłyszysz w tej ciszy niczego.
Stoi wieczna propaganda, świątynia, barong i rangda.
Zaklęci tańcem, różańcem balijskim gamelanie płoszą ptaki, tuż u stóp Pura Besakih. Chusty batikowe głowę skrywają.
Zdeptane małe ołtarze, zostawione tu w darze, pomiędzy niebem a śpiewem splecione.
List do poety. Otwórz swe oczy, wieczny poeto, i wyjrzyj na świat tak, jak kiedyś wejrzałeś na zmierzchy swych wierszy. Osądź w końcu świętą, udeptaną ziemię, której wieków nie spisał żaden z twych braci. Mówiłeś, poeto, że wiersze twe przetrwają lata. Tymczasem leżą. Walają się po wszystkich czterech kątach opustoszałego domu. A ty? Wciąż oczekujący i zamyślony. Dlaczego nie czujesz, jak treść ich godzi mnie w serce sztyletem i sieje żyto wśród piachów i pyłów? Nietrwałą jest poezja, mawiałeś w jednym ze swych wierszy, lecz bardziej nikłą jest myśl, że zniknie wśród przestrzeni wieków, bowiem nie zawsze musi ginąć to, co piękne, poeto.
Przy Sylwestrze próbuję zrozumieć głębię swoich wierszy. I sam nie wiem do końca, czy wciąż jestem pierwszy. Mamni mnie trochę, przyznam, ten pejzaż krwistych petard. A tobie, krwawa plamo, wyznam, że coś tak dzisiaj nie tak. Chociaż siedzę tu, teraz i o tej godzinie, i choć oddycham, każdą minutą, sekundą czy dzwonkiem, patrzę na śnieg i wzdycham, bo ciężko mi było nieraz. To taka bezkresna żenada, pomyślałem, a widzę przecież ciebie, tak nową, piękną i niepodobną do siebie. Szkoda, że anioł odleciał.
Patrzę na zdjęcie. Patrzę na zdjęcie, gdzie stoimy razem i tęsknię. A ty z twarzą jak z marmuru, lecz nie tego, co na grobach, a tego, który ciałem bywa pomników historii. I pomyśl, któremu łatwiej ożyć.
Przyśpiewka o czarnym tuszu. Długie kreślę słowo stalowym dziobem pióra. Dżdżownica atramentu wije się tak, a tak. Wydziobie ją biel kartki, kura, najgłębsza czerń, najświeższa mgła. I nie daj Boże, błagam splamić taką dłoń. W stygmatach krew czernieje w tusz, bo kto to widział? Pisać krwią. Tragikomiczny bukiet róż. A gdyby biel nie wsiąkła czerni, gdyby nad polem nie wzeszła mgła, rozedrzyj ten świstek kartki cholerny i zacznij wszystko jeszcze raz.